Pałacyk Michna, Żytnia Wola, bronią jej chłopcy od parasola. Za tygrysy mają misy, to warszawiaki, fajnie chłopaki są parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch parara, pracując za dwóch parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch jak stal. Hej, hej! Chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny, a gdy się kula trafi jaka, poprosić pannę,
Da ci buziaka!
Hej! Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch parara, pracując za dwóch parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody duch jak stal. Hej! Za linią dekowniki, intendentura, różne umrzyki, gotują zupę, czarną kawę i tym sposobem walczą za sprawę. Hej! Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch parara, pracując za dwóch parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody duch jak stal. Hej!
To jest morowe,
bo w pierwszej linii nastawia głowę, a najmorowszy z przełożonych
to jest na śmiecio kółko golowy.
Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch parara, pracując za dwóch parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkopy się złością, krew ich zalewa. Różnych sposobów się nie mają, co chwila szafę nam dosyłają. Hej parara, czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch parara, pracując za dwóch parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody duch jak stal. Hej! Na nic szafa i granaty,
za każdym razem dostają baty.
I co dzień się przybliża chwila,
że zwyciężymy i cywila.
Hej! Parara, czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody ruch parara, pracując za dwóch parara. Czuwaj wiaro i uderzaj su parara, prężny młody duch jak stal. Hej!
Czuwaj wiaro i wyderzaj słuch, parara, precz młody lud, parara, pracująca parara, czuwaj wiaro i wyderzaj słuch, parara, precz młody duch jak stal. Hej! Nazywamy się Ferajna z Huwera. Dziś ten piękny, słoneczny dzień i 3 maja, święto uchwalenia Konstytucji.
Stój.
Śpiewamy dla Państwa piosenki z okresu II wojny światowej, z okresu Legionów Piłsudskiego i nasze stroje chciałyby być mundurami Piłsudskiego. Do końca nie są, ale stylizowaliśmy się.
Pięknie.
No, sam się zaplątałem.
Maksimum ciężki na Mokotow się A ja się trzymam.
Śpiewamy dla Państwa w każdym razie.
Dobra, gra się. Dobry, moment, damy sobie radę. Uwierz mi. O, za to mi się podoba, że jesteś gość.
No, nie. No. Przepraszam.
Jak widać, wszystko jest na żywo.
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los, Legiony to żołnierska buta, Legiony to wierny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Na stos!
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Na stos!
O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia,
dodawał sił wędrówki
kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Na stos!
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Na stos!
Mówili, żeśmy stumanieni,
nie wierząc w to,
że chcieć to móc,
lecz trafiliśmy
osamotnieni, a z nami
był nasz drogi
wódz. My, pierwsza Brygada, strzelecka gromada. Na stos, na stos, rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada. Na stos, na stos, rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos. Teraz będzie piosenka Przybyli ułani pod okienko. Bardzo naprawdę prosimy panie o pomoc.
Zwłaszcza w drugiej.
Zwłaszcza w drugiej i w czwartej zwrotce, tak. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, wpuść panienko, stukają, wołają, wpuść panienko.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie,
przyszliśmy napoić nasze konie.
Za nami piechoty całe dłonie, za nami piechoty całe dłonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Gdy zwiedzim Warszawę, już nam pilno, gdy zwiedzim Warszawę, już nam pilno. Zobaczyć to stare nasze Wilno, zobaczyć to stare nasze Wilno. A z Wilna już droga jest gotowa, a z Wilna już droga jest gotowa. Prowadzi prościutko aż do Lwowa, prowadzi prościutko aż do Lwowa.
Panienka otwierać
podskoczyła, panienka otwierać podskoczyła. Żołnierzy do środka zaprosiła, żołnierzy do środka zaprosiła.